Strat niż korzyści, było takie balansowanie na granicy pomiędzy pokazywaniem swojego życia osobistego.
Więc tak, chciałam Was przeprosić za to, że nie ma często filmików i że ogólnie mniej nagrywam. Teraz robię co innego, dlatego jestem zajęta. Postaram się od przyszłego tygodnia, znaczy tego, co będzie, albo następnego, zacząć na nowo dużo nagrywać, żeby było może prawie codziennie, a na razie będzie jak będzie. Albo właśnie zacznę nagrywać od następnego tygodnia, nie tego, co będzie, tylko że teraz będzie, tylko następnego. Jeszcze raz Was bardzo przepraszam za to, że nie stawiam filmików, no ale jest jak jest, robię ten sklep, też się na tym skupiam bardziej i też dlatego z tego to wynika, że mniej nagrywam, bo chcę mieć wszystko porobione i tak dalej. Znaczy rysunki mam zrobione niektóre. Właśnie, niektóre. Jeszcze trochę mi zostało, żeby je zrobić, żeby dorobić jeszcze tak z 5 lub 6 naklejek, coś takiego. Mam. Więc na dzisiaj to na tyle. Miłego dnia, popołudnia, wieczora. Pa, pa.